którzy od niedawna, od niedawna to robią. Widzisz, yy, ja tą sprawę z Iwoną yy, zacząłem po prostu od tego, że skontaktowałem się z duchem Iwony. Nie tylko ja, bo wiele osób się kontaktowało. Zresztą wiele osób słuchało to nagrania i wielu innych y, jasnowidzów y, słuchało te nagrania, które, które y, ja im albo im wysłałem, albo wrzuciłem je na YouTube'a i potem im wysłałem i, i po prostu czasami się do mnie odzywali też, y, że y, oni mieli pod, podobne, czy oni mieli takie same, na przykład to, że Iwona podawała imiona y, sprawców. To y, okazało się jednoznaczne z kilkoma innymi osobami, że, które też uzyskały, które kontaktują się ze zmarłymi i też uzyskały takie same właśnie informacje. Więc ja, słuchaj, jakby tutaj yy, wierzę w to i w to, co powiedziała Iwona, w to, co usłyszałem i od tego zaczynałem po prostu tą sprawę Iwony. Potem yy, z biegiem czasu yy, weszły w to róż, różne metody. Były